Cześć, tutaj NadNoteckie Białogrzbiety. A dzisiaj dwa nowe nabytki tutaj. Mała jałóweczka. W końcu tutaj jest taka, no, w stodole. Czego powiedziałem w końcu, nie wiem. Taka, o, piękna. Łóżko zobacz. Proszę zobaczyć, o. Ma cycuszki, jajeczek nie ma. Piękniusio jest. Piękniusiusiusiusio. Dobra. Teraz tylko od kogo to jałóweczka?
Piękne.
Ładniutka.
Idealnie.
Idealnie. A spokojna taka. Ale chora nie jest, nie? O, no. Proszę Państwa.
Mars to
Jałóweczka w akcji. Ale powiedziałam tylko, że jest chora, od razu pokazała, że nie jest, nie?
Widzisz. Nie ułatwiasz mi życie. Ona tu czeka na mamę, zostaw ją.
Dobra.
Czyja ty jesteś? Jechałem traktorem, widziałem białe coś tu leży.
Siusiu robi.
Mhm.
Ale piękna jest.
Dobrze. Dobrze, że nie ma dziury w brzuchu. Matka poszła jeść.
A gdzie jego mama?
Poszła jeść.
O. Na łąkę.
Mhm.
Trochę zestresowana jest.
No bo ty ją stresujesz.
Ja.
Ty.
Jestem kameraman, ja muszę.
Ale sika.
Ze stresu.
Jak już się obudziła, to się wysika, nie?
O.
No jesteś. Poszła jeść. Wróci. Taka bardzo grzeczna była jak ten.
I Saba, Saba, chodź tu, Saba!
Mars! Sabina! Nie wyganiaj jej stąd. Jej dobrze.
Zostaw ją tu. Ona jest jeszcze świeżynka, ci powiem.
Szuka mamy.
Jaka różnica między tym a tym.
A ty mnie?
Ja liżę wszystkie, zobacz. Agresorek.
To nie jest agresorek.
Znaczy ten.
Odkurzacz.
To świeżynka, no ledwo zobacz jak ten.
No ale ta wymiata. Jest idealna.
To ja przytrzymam. Idź tato, otwórz ja. Dobra.
Maleńki, będzie miał spokój.
Tu zamknęliśmy jałóweczkę. Bardzo chcę wyjść. No idź, mała. No. Maluszku. Idź dalej. Ej. Ej, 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 ej. Już raz przeszłaś. Okej, dobra. I teraz już nie przejdzie. A matka przyjdzie, zacznie ryczeć, to wpuścimy, nie?
Żeby nie przewróciła płotu.
Okej. Próbuję! No i właśnie przewraca płotek.
Nie taki próbował.
No, dawaj, próbujesz. Dobra, nie przewróci? Okej, nie przewróci jeszcze. No i co? No i właśnie tą jałóweczkę możecie nazwać, jest taki specjal na te 50 subów. Możecie ją nazwać. Taka, o, możecie wybrać imię piękne.
Na imię mam Mecia 1. Z radością.
O, tu. 27 kilo waży. I pół. Dlatego piszcie imienia w komentarzach. I słodziaczek mały. Proszę. Ej, kabel nie gryziemy. Elektryk jakbyśmy jej dali, patrz. Do kabli już ściągnie. To jest krowa elektryk. Ale możecie dać jej swoje imię. Op.
Sika.
No, nie się rękę. Mars, odejdź od niej. Już dość.
No, ale to nie koniec bonusów na dziś, no. Bo urodził nam się tan, taran, tan, tan. Zaraz wam pokażę. Byczuś. Ładny. O, proszę. Piękny bycz. Piękny bycz. Jak chcecie, piszcie dla niego imienia, nie obrażę się. A tutaj Marlenka, jak urosła. Mały byczuś, dasz się dotknąć? Nie da. Nie będę straszył. Wczoraj w domu mnie nie było, to nie nagrałem. Ale jajeczka ma. Proszę bardzo, ładny byczek. Kupę robi. Matka to jest ta... Szybko, sorry. Ta brązowa tam co jest z tyłu. No, kupę zrobił. Żółto-pomarańczową, zieloną. No piękny, zdrowy bysiu, no. Co, maluszek? No tak. No, to by było na tyle. Dzięki za wszystkie wyświetlenia, za subskrypcję, bo teraz pewnie będzie koło 100. Możecie nazwać jedną jałóweczkę, jedną byczka. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. I też zapomniałem, dogrywam. Jak chcecie ze mną popisać, macie Instagrama w opisie mojego. No także jak chcecie, obserwujcie, będą jakieś fajne zdjęcia. Także no, to by było na tyle. Cześć.